E, witam was bardzo serdecznie. Zgasimy światło, bo, je, bo was, dla was to nagrywam o pierwszej w nocy, żeby był odcinek na szesnastą. Mhm. E, będę musiał trochę muzykę przyciszyć, żebyście grę słyszeli. Mhm. Gierkę trochę podgłośnimy i będziemy grać. Rozegraj kompanię, nowa gra. Cyk. Chyba normalnie będziemy grać.
H U D aktywowany. Rozpocząć odprawę. Dane na temat celu. Kadir Sulejman. Lokalny polityk zatrudniony do utrzymania spokoju po wybuchu epidemii.
Okej.
Jego brat Hassan zginął w wypadku powiązanym z zarazą, zanim zdołaliśmy go ewakuować. Sulejman wini G R E za śmierć Hassana. Wykradł bardzo ważny plik, którym teraz szantażuje G R E i opublikuje go, jeśli cokolwiek mu się stanie. Dane na temat celu.
No dobra.
Wykradziony plik. Zawiera niekompletny proces przygotowania leku na wirusa. Wyprodukowanie go w obecnej postaci dałoby prawdopodobnie silnie trującą substancję. Ponadto plik zawiera pełny opis struktury wirusa. Jeśli ktoś zdecydowałby się go produkować, kosztowałoby to życie wielu ludzi. Plik trzeba odzyskać. Dodatkowe informacje, bieżąca sytuacja. Sulejman przekazał plik nieznanemu odbiorcy z instrukcją opublikowania go na jego polecenie. Aby temu zapobiec, zagłuszamy sygnały z miasta, dzięki czemu nie ma ryzyka opublikowania dokumentu. Radio, które otrzymałeś, jest w stanie przebić się przez zagłuszanie. To jedyna możliwość kontaktu, nie strać go. Sulejman zszedł teraz do podziemia i zaczął używać innego imienia.
No okej, dobra, może być.
Mamy powody przypuszczać, że przewodzi jednej z dwóch głównych grup działających w mieście.
Mamy radio, które... Bo jakieś tam są zakłócenia w tym mieście i to radio robi takie coś, że...
Powtarzam, masz znaleźć Sulejmana i zlokalizować wykradziony plik, aby ocalić ludzkość od katastrofy niewyobrażalnych rozmiarów.
No sam, sami słyszeliście, co nie? No i chłop spadł nam.
Mówiłem, że to nie jest normalny zrzut.
Połamcie mu nogi. Potem zabierzcie do Raisa.
Co to jest? A.
Cofnąć się! Wszyscy! Przestań!
Ludzie Raisa są.
Hałas je przyciąga.
Do tyłu! Do tyłu!
To są ludzie Raisa. Hmm, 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 ale nas porobili.
Dawaj! Sprężamy ruchy!
Zabierzmy go z ulicy!
Kurwa, wziął go.
Otwórz te drzwi!
No i chuj. Spierdoliły go.
Uciekaj!
Dobra, ej, spierdalamy stąd. Weź mnie do wieży. Kobito.
Wieża, mówi Jade. Szykujcie szpital. Mamy gościa z raną głowy i pogryzioną ręką.
O cholera, Amir ranny?
Nie. Amir zginął.
Nie żyje.
Ale przyprowadzę kogoś, kto może przeżyć.
To nasz?
Zobaczymy.
Znajdź Sulejmana i zdobądź plik. Mhm.
Sam go uszczypnij. Boisz się. Wcale, że nie. To go uszczypnij. Mrugnął. Co? Znowu mrugnął.
Mrugnąłem. O Jezus Maria.
A co jeśli to zombie?
Ta, jestem zombie, normalnie.
Zombie! Uciekamy!
Otrzymujesz nowy strój. Aby założyć do swojej tej. Dobra. Ale trochę za głośno muzyka jest. Ja wam przyciszę. Damy tak na czterdzieści. Na czterdzieści. Żeby było trochę gry słychać. Dobra.
Śpisz przez trzy dni jak zabity, a potem straszysz dzieciaki? Doskonały start, trzydziesty pierwszy.
Gdzie jestem?
Jesteś w raju, nie widzisz? Okej, starczy już żartów. Pokój sto dziewięćdziesiąt. Szef powie ci resztę.
Co znaczy trzydziesty pierwszy?
Pytaj szefa.
Okej. Jesteśmy trzydzieści, jesteśmy trzydzieści pierwsi. Ale co to znaczy? trzydzieści pierwszy.
Trzydzieści
A, tam, ta, ta babka nam zaraz powie. Dobra. Mamy wszystko na niski.
jeden. To twój numer.
Dobra, a co to znaczy?
Przepraszam.
Twój numer. Jesteś trzydziestym pierwszym zarażonym. Ja jestem osiemnastym. Wszystko jest tu liczone. Jedna dawka antyzyny mniej. Jeden zarażony więcej. Jeszcze jeden biegacz martwy.
Mhm. Dobra.
Trzydziestu jeden zarażonych, a zostało tylko siedmiu biegaczy.
Amir zginął przez tego gościa? Cicho! Walić cicho. Teraz on dostanie antyzynę Amira.
Hej, gdzie jest pokój sto dziewięćdziesiąt?
Na górze.
Siema, Murzyn.
Dorwał nas po kolei.
Dobra, idziemy do tego pokoju. Pogadać z tym chujem. Tylko muszę coś ogarnąć. Yy, są jakieś trochę lagi. Właśnie nie wiem czemu. Otwórz to.
Hej, szukam... A ty tu rządzisz?
Co, że ja za młody? Masz problem z moim wiekiem?
Nie, ja... Chciałeś ze mną rozmawiać.
Tak lepiej. Czy ty cokolwiek pamiętasz? Wiesz, gdzie jesteś?
Rozumiem, że to jakieś schronienie.
Nazywamy to wieżą. Brecken i biegacze zeszli się tu jakoś parę miesięcy temu i tak tu sobie odtąd siedzimy. Szukamy zrzutów, zbieramy rzeczy i ratujemy ludzi.
Tak, chciałem podziękować tej dziewczynie.
No i słusznie. Gdyby nie ona, to od dawna gryzłbyś ludzi jak szalony. Twoja antyzyna kompletnie się potłukła. Jedno, co Jade uratowała, to twoje radio.
Właśnie, czy mogę je odzyskać?
Szczerze, to ja go teraz bardziej potrzebuję.
Wierz mi, jest wręcz przeciwnie.
Dobra, weź se. Ty wiesz, dla kogo biegacze tak ryzykują?
Dzięki.
Dla takich jak ty. Przyjąłeś antyzymę, którą miał dostać kto inny, a nawet nie pożyczysz swojego sprzętu? Nie mam już czasu się z tobą pierdzielić. Nie mogę złapać kontaktu z jednym z naszych, bo wszystkie nasze radia są do dupy.
A nie. Uspokój się, bo dostaniesz wpierdol.
Zrób coś dla mnie, dobra? Nie pokazuj mi się tu razem ze swoim radiem na oczy. Więc idź się przydaj gdzieś indziej. Nie tolerujemy leniwych ciuli w wieży.
No.
Ej, ej, to nie fair, nie jestem leniem, ja tylko... Hej, szefie.
Daj se! Ten gość, co mówiłem? Siedzi na trzynastym piętrze, ale równie dobrze mógłby być pod ziemią. Wróć tu później. I nie jestem szefem. Za młody, pamiętasz? Ja jestem Rahim. Brecken tu zawiaduje.
Dobra.
Nie jestem leniem.
Poszukaj zaginionego ocalałego na trzynastym piętrze. Dobra. Idziemy na trzynaste piętro.
A ty gdzie się wybierasz?
Na trzynaste piętro. Zdobyć coś dla Rahima.
Trzynaste? Kurczę, to będzie brudna robota. Ale cóż, tutaj każdy musi odrobić swoją działkę, no nie?
O. No to lecimy.
Jezu. Jak wielu ludzi tu umarło. Tu Crane.
Czekamy na twój raport już od siedemdziesięciu godzin. Co się stało?
Straciłem na chwilę radio. Bez obaw, nie odkryli, kim jestem. Nie dotarłem jeszcze do przywódcy wieży. Nie znam jego tożsamości. Spróbuję wkraść się w ich łaski.
Zrozumiano. Mamy mało czasu, Crane. Pamiętaj o tym.
Jeszcze jedno, jeden z tych... ugryzł mnie. Nie mam objawów, ale tutejsi mówią, że jestem zarażony.
Lepiej więc, żebyś jak najszybciej znalazł jakąś antyzynę, prawda?
Hej! Hej! Pomocy!
Co jest?
No tam co się dzieje? Pa, wziął od razu kurwa kija i lecimy. He, na hita zszedł.
Zaciąłem się! Uciekając przed nim! O Boże! Musiałeś go zabić, co nie? A, cholera! To był... To był mój brat. Chciałem go zobaczyć, dlatego tu przyszedłem.
Spokojnie, już dobrze. Sprowadzę pomoc.
Mhm.
Rahim, tu Crane. Jestem na trzynastym. Słuchaj, ten twój człowiek mocno oberwał w walce z zombie.
O cholera. trzydzieści jeden. Polazłeś po Marka? Czy, czy tam jest bezpiecznie?
Wystarczająco bezpiecznie.
Okej, zostań tam. Wysyłam na dół Lenę.
To chodź, Lena, do mnie. Da się to.
Leż spokojnie. Lena tu będzie lada chwila.
Gazę! Musisz znaleźć jakąś gazę! O, i alkohol. Daj razem! To zatrzyma krwotok. Szybko, proszę!
Uspokój się, okej? Sprowadzę pomoc.
Mhm. Dobra, musimy szukać gazy. Gaza będzie w apteczce.
O, jest alkohol. Dobra. A tu mamy gwoździe. Tu coś mamy do przeszukania. Części metalowe. O kurwa. Dobra. Idziemy po tą gazę. Taśma klejąca. Włącz latarkę. To co to? O, elektronika. O, tutaj będzie gaza.
Okej, to wszystko, o co poprosił Mark.
Dobra.
Spróbujmy szczęścia.
Plany. Apteczka. Okej. Idziemy do niego.
Okej, kto jest ranny?
On mocno krwawi.
Niech zobaczę. Gaza i alkohol, co? Dość prymitywne, ale działa. Okej, dziękuję. Zajmę się nim już.
A, czyli teraz im pomogłem.
Dobra robota, trzydziesty pierwszy. Cicha woda, cicha woda.
I oni tutaj teraz zeszli i to,
Hej, trzydzieści jeden. Nieźle jak na nowego.
i to jest tak jakby teraz bezpieczna
Może źle cię oceniłem.
Co było, minęło.
strefa.
Chcę się odwdzięczyć za ratunek.
Mhm.
Świetnie. Wdepnij więc do mnie. Musimy pogadać o twojej roli tutaj.
O, idziemy do niego. Zobaczymy, co nam powie chłop.
Dobra, załatwione. Bułka z masłem. Coś jeszcze?
Ha, niech pomyślę.
Rahim, czyś ty już doszczętnie zgłupiał, czy palma ci odbija? Omar mówił o twoim pomyśle na gniazdo. Ładunki wybuchowe? Serio?
Co?
Wiem, co robię.
Myślisz, że jesteś gieroj?
Nie jesteś mamą.
Nie, nie jestem. Mama nie żyje. Więc może byś był dla mnie trochę milszy. Jestem twoją jedyną rodziną. Szczególnie teraz, kiedy Amir zginął.
Ja będę nic nie mówił w,
Jesteś Jade, prawda?
Tak.
w cutscenkach.
Chciałem ci podziękować za ratunek i powiedzieć, jak mi przykro z powodu Amira. Zawdzięczam wam życie.
Tak, zgadza się. Chcesz spłacić swój dług? Pilnuj, żeby mój durny brat też nie zginął. Żadnych eksplozji, Rahim.
Ja w, cutsce- ja w cutscenkach nic wam nie będę mówił, bo chcę, żebyście słyszeli, co oni mówią. Ciekawego, bo to jest ciekawa historia. Bardzo ciekawa nawet.
No.
I co? Zdałem? Mogę poznać Breckena?
Weź się najpierw przebierz. Masz świeże ubranie w pokoju, numer sto dziewięćdziesiąt cztery.
Coś nie tak z moimi ciuchami?
Do roboty, jaką przydzieli ci Brecken, potrzebujesz czegoś solidniejszego. Daj znać, jak się przebierzesz.
Okej. To idziemy się przebrać. To jest na tym piętrze. Tu. Okay. To jest gdzieś tu. No, nie mogę. Bo nie mam D L C. To muszę czyste ubranie.
Dobra, Rahim, jestem gotów. Gdzie znajdę Breckena?
Nie tak szybko, stary. Jak chcesz z nami zostać, musimy sprawdzić, czy się nadajesz. Zabieraj dupę na trening.
Mhm. Dobra.
Idź na górę. Już masz niedaleko.
To idziemy na górę.
Rahim, nie widzę cię. Gdzie jesteś?
Blisko.
Co tu się odpierdala?
Hej, na co czekasz? Chodź no tu.
Podstawowy parkour. Naciśnij spacja. Okej. No to będę naciskał spację, żeby skakać, to wiem.
Na pewno ci się spodoba. Mamy tu piękny widok, bez dwóch zdań. Witaj na fitnessie. Na początek musimy cię nauczyć biegać.
Zaraz, jak to nauczyć biegać?
Rób tylko, co ci powiem, okej? Dobra. Skacz na te worki w dole.
Chyba go pojebało.
Odbiło ci, zabije się!
Nie bądź cykor.
Pojebało.
Nie no, jaja sobie robisz?
No chyba jego pojebało, że tam będę skakał chyba.
No to patrz.
No.
A, moja noga!
Rahim! Nie ruszaj się! Sprowadzę pomoc!
Haha! Jaja sobie z ciebie robię!
Ty głupi gnoju!
Co? Nie znasz się na żartach? No chodź! Skacz tu na dół!
Chryste, panie!
No dobra, skaczę za nim. Essa.
Nie, możesz w mordę! Jasny gwint!
Niezła jazda, co nie? Ale weź się jeszcze nie podniecaj. Będzie lepiej. Żeby przeżyć na zewnątrz, musisz wykorzystać otoczenie. Większość zombiaków słabo się wspina, więc im teren trudniejszy, tym lepiej dla ciebie. Przygotowałem ci parę typowych sytuacji. Zobaczymy, jak sobie z nimi poradzisz.
Dobra. Może być. Czyli mam zrobić trening.
Czasem lepiej czołgać się przez niskie, wąskie przejścia. Zombiakom będzie ciężko cię gonić.
Okej. Tu mam...
Jak już ruszysz biegiem, staraj się nie zwalniać. Na zewnątrz, jak się zatrzymasz, to raczej umierasz. Nieźle. Jak na nuba.
O ty chuju, dobrze. Tam rzecz jest tu. Gówniaku.
Dobra, właź na rusztowanie. I nie spadnij, bo na dole nie ma żadnej siatki.
Ło.
To moje ulubione. Chwyć się i podciągnij. Na zewnątrz bez tego nie przeżyjesz dziesięciu minut.
Okej, git. Teraz tam.
Dobrze. Okej, czas na prawdziwy test. Wracaj na dźwig. Po drodze użyj wszystkiego, czego się da.
Dobra. Dobra, dobra, lecimy. Do końca chyba. Tak, do końca. I teraz tu. Tak, tu. Przez to. No. I tam.
Okej, wystarczy. Masz naprawdę wielki talent, gościu. Naprawdę. Albo robiłeś to już wcześniej. Robiłeś to już wcześniej?
Niespecjalnie. W liceum byłem w zespole lekkoatletycznym.
No, to jesteś cholernym savantem. Nigdy czegoś takiego nie widziałem.
Co się... Co się ze mną dzieje?
Co jest, kurwa?
Crane, mów do mnie, co się dzieje?
Coś poszło nie tak! Rahim, co się przed chwilą stało?
O kur... Na pewno Miałeś pierwszy atak. Wracaj tu lepiej.
No dobra. To wracamy do niego. Zapytamy go o... Zapytamy go o atak. No halo.
Rahim, co to kurwa było? Czy ja się zmieniam?
Chyba nie, mam nadzieję. Ataki zdarzają się wszystkim zarażonym. Weź lepiej idź do doktora Zira. Niech cię zbada. I pewnie da ci działkę antyzy. Zanim wybierzesz się do Zira, to pomów z kwatermistrzem. On da ci sprzęt, dzięki któremu na zewnątrz nie odgryzą ci od razu głowy. Hej, na co czekasz, co? Gazem ruszaj!
Zjedź windą na parter. Okej. To zjedziemy sobie windą na parter. I na parterze sobie skończymy odcinek i w następnym odcinku pójdziemy do tego doktora Zira.
Dobra, w końcu dali mi jakieś normalne zadanie. Jak dotąd nikt nie podejrzewa, że nie jestem tym, za kogo się podaję. Dobra nasza. A jak doktor Zir pomoże mi pozbyć się objawów infekcji, będzie jeszcze lepiej.
Okej. Jesteśmy na parterze. Pomóc kwatermistrzom.
O, ty jesteś nowym zwiadowcą. Rahim mówił mi o tobie.
To ja, nazywam się Crane.
Nauczę się twojego imienia dopiero wtedy, jak przeżyjesz kilka dni. Póki co, to dla ciebie. A właśnie, mówi się, że jesteś kolejnym zdechlakiem w kolejce po żarcie i antyzynę. Znaczy to tyle, że ludzie tu nie bardzo cię lubią. Nie ma co ich winić. Łatwo popaść w paranoję, jak siedzi się w zamknięciu. A do tego ktoś zagłusza wszelką komunikację na zewnątrz, także nie ma nawet jak poprosić o pomoc. Całe miasto ludzi, którzy mogą liczyć tylko na siebie. Powiem ci coś, przynieś mi albo Spike'owi rzeczy ze zrzutów, a zaraz zobaczysz, jak ludzie zmienią śpiewkę. Łatwo odmienić ich serca.
Dzięki. Zapamiętam to. Coś jeszcze? Śpieszy mi się.
Jak chcesz być jeszcze bardziej popularny, możesz pomagać ludziskom. Kilka przysług tu i tam, a może cię polubią. Może nawet znajdziesz kobietę, z którą się wygrzejesz w nocy.
<laughs> Ej, to było śmieszne. Dobra, dobra. Daj mi to. Dobra. No i co? No i...
Kiedyś całkiem miłe miasteczko, wiesz?
Jest dwadzieścia siedem minut odcinka. No co mam powiedzieć, no. Udaj się do, doktor, do doktora Zira. Będzie w następnym odcinku. No co, no to siemaneczko, do następnego odcinka, papatki.